Dzień dobry, dzień dobry. Z powodu święta Dnia Ojca myślę, że warto zatrzymać się nad perfumami męskimi, które za często nie pojawiają się na moim kanale, więc jest świetny pretekst do tego, żeby wspólnie o tym porozmawiać. Ja tutaj w miarę możliwości pokażę Wam na ekranie jakieś perfumy, a Wy w formie komentarzy pod filmem zapewne coś tam dopowiecie, dorzucicie. No cóż, myślę, że znakomitym prezentem dla mężczyzny, dla taty są perfumy. Mężczyźni po prostu całkiem dużo zużywają wód pachnących, wód po goleniu. No, wielu po prostu używa też wód perfumowanych jako wód po goleniu. No, co kraj to obyczaj. Panowie mają po prostu do perfum dość praktyczne podejście, więc ich zużywają dużo. Jakież to perfumy wybrać dla taty? Myślę, że możecie się pobawić w jakieś takie kwestie trochę na wesoło, żartobliwe, czyli jeżeli tato jest miłośnikiem jakichś takich filmów sensacyjnych, a na pewno wielu z nich jest, to macie do tego propozycję budżetową polskie perfumy Bond. No nawet właśnie nie tyle do końca perfumy, co właśnie woda po goleniu. Tak, woda po goleniu. Więc wody po goleniu śmiało sprawdzają się w tej roli. Tu z kolei perfumy 007. A tu nawet jest chyba jakaś siódemka, także jest cała taka marka Eon Cosmetics bodajże. Także takich motywów nie brakuje. No jeśli z kolei tato jest miłośnikiem motoryzacji, to możecie wybrać na przykład, możecie mu zaoferować Ferrari w formie perfum. Jest Mercedes, jest... Nie, zdejmowany. Lamborghini. No, jest tych wód, które właściwie, których nazwa to marka konkretnego samochodu, oczywiście zwykle bardzo, bardzo luksusowego. Jest tych wód bardzo dużo, więc jest w czym wybierać i one zwykle są takie dość budżetowe. To może na chwilę te budżetowe zostawimy i takie powiedzmy średniopółkowe. Jest taka marka, która już jest długo na rynku. To są perfumy bardzo wyraziste, ciepłe, takie otulające, a w Polsce panowie lubią takie wody. Przy czym jest to woda retro, to jest dużo sandałowca, więc tak Dzień Ojca przypada w lecie, więc to bardzo ostrożnie z takimi wodami, chyba że jakieś ich odmiany, tu widzę jest wersja sport. No w każdym razie ta linia jest przebogata, jeśli któreś z nich są już niedostępne, bo i tak może być, to coś tam zawsze znajdziecie z takich jeszcze całkiem przystępnych cenowo Lanvin. No tak jeszcze tutaj podpowiem, że wszystkie te wody, które są gdzieś tam w granatowych kolorach, to one mają taki dość przystępny Zapach nie są jakieś takie udziwnione, jak na przykład o właśnie Azzaro, to też taka woda trochę z tych tańszych wód. No cóż, może jeszcze tak przy okazji, jak jesteśmy przy niebieskim, to może jeszcze Bruno Banani, też z tych takich, powiedzmy nie takich najtańszych, ale nie jakoś szczególnie drogie. Taka granatowa woda, no już tu flakony drżą. Taki kartonik, takie kolory. Oczywiście najsłynniejszym, może jeszcze jeden niebieski, no to właśnie takie. Także te wody naprawdę doskonale pachną. Mają silny męski akord, ale on jest tak ładnie z czymś rozwodniony, ale czy chociażby dla miłośników drinków flakonik w kształcie shakera marki Hugo Boss. No i oczywiście najbardziej znane perfumy z motywem niebieski to jest Bleu de Chanel, ale to już są te właśnie droższe perfumy. Także też znakomicie się sprawdzi już jako taka propozycja bardziej, no zdecydowanie bardziej ekskluzywna. No i tak jeszcze wracając do tych takich powiedzmy nie za drogich, a ciągle wodnych, to na przykład dla miłośników sportów wodnych, dla miłośników w ogóle odpoczywania nad wodą, nawet dla wędkarzy, dla żeglarzy również wszystkie te akwy, to sprawdzi się dobrze. To jest taki ładny flakonik. Bardzo zacna marka Bvlgari Aqua też miała dużo flankerów, czyli takich wersji pobocznych. Tu jest atomizer, nie zdejmuje się koreczka, tylko się naciska i tak jest po prostu, tak się wydobywa zapach. A tu mam naprawdę bardzo dużo tych perfum. Może teraz tak dla odmiany perfumy, które, a może jeszcze z takich, jak jestem przy tych niebieskich, to jeszcze Avon. Naprawdę bardzo dobre, takie bezpieczne, dzienne perfumy. Bardzo dużo ma takowych Avon. No i z takich perfum, które powiedzmy dla taty, który jest postępowy, perfumy uniseksowe. Shawn Mendes zrobił chyba dwoje perfum i właśnie obie te kreacje są takie właśnie uniseksowe. Bardzo ładnie wyglądają dla młodych duchem, dla postępowych. Bardzo podoba mi się ta wersja, która jest w takim beżowym flakoniku. Rzeczywiście śmiało mogą używać panie i panowie. Podoba mi się to podejście do perfum. Podobny charakter mają, no może już trochę niedostępne, może gdzieś macie, może gdzieś kupicie. Linia Zary. To są perfumy zrobione przez Franka Völkl. Nie mają po prostu nazwy, tylko jest numer 002 łamane przez FRV, a jeszcze u góry są trzy literki WDS. Także no, takie postępowe kwestie. No, bardzo dobre perfumy, a nie takie bardzo, bardzo drogie, to jest Baldessarini. Także szczególnie podobała mi się ta linia, która ma kilka odmian. Także warto się pochylić nad Baldessarinim. Jimmy Choo też naprawdę robi dobre, współczesnym językiem pisane perfumy.
Czy może mniej znana marka Iceberg, ale naprawdę jest to jakość przyzwoita. Solidny, ciężki flakon, nic tu się nie łuszczy, nie odstaje. No, dobra rzecz. Bardzo dobrymi, niedrogimi perfumami, ale ciągle markowymi. No to Calvin Klein ma całą kolekcję naprawdę dobrych męskich perfum. Od Men, które są takie bardzo, bardzo stonowane, wyważone, poprzez troszkę starsze Escape, tu się bardzo mocno wybija taka nuta, którą znam z perfum Homme de Café. Oczywiście taki jakiś refleks kawowy tutaj się pojawia. No jeszcze z takich właśnie Montblanc, też taka marka niedoszacowana. Producent takich dość unikalnych dodatków, szczególnie piór. No i jeszcze raz Calvin Klein Eternity, męska edycja. Dla panów, którzy lubią klasykę w starym stylu, no to ulubieniec numer 2 bodajże na Reddicie wśród użytkowników Reddita najważniejsze perfumy świata. Jeśli lubicie taką zabawę i na wesoło, możecie ojcu podarować albo wodę o nazwie Gentleman. Trochę ryzykowniejszą kwestią mógłby być ten oto Brutal, ale to dla tych, którzy mają poczucie humoru i dystans do siebie. Ewentualnie w ramach wspomnień, jeżeli tato ma całą kolekcję perfum unikalnych i bogatych i dostanie Warsa, na pewno się uśmiechnie i no, będzie przyjemnie, będzie wesoło. Przecież o to w tym wszystkim chodzi. A jeśli szukacie niedoszacowanych klasyków, no to jeszcze oczywiście Azzaro Pour Homme. Sama dzisiaj testowałam i dość podobnie wybrzmiewają te najnowsze perfumy Hermesa H24. Też bardzo ładny, taki klasyk stonowany dla takiego dżentelmena, dla pana po prostu, który no, nie chodzi w naciągniętych spodniach, no, tylko zawsze, zawsze dba o to, żeby dobrze wyglądać, włosy równo ułożone. Dla konesera z artystyczną duszą to jest flakon, no, taki wyszukany, edycja limitowana, ale zarys flakonu jest dość rozpoznawalny. Declaration, pachnący drewnem i herbatą. A z kolei dla panów, którzy na przykład może pracują w policji, jest taka marka, która się Police nazywa i nie wiem czemu perfumy Police, między innymi, bo są też różne flakony, mają taki flakon. Proponuję, żeby się bawić perfumami, żeby to była taki sympatyczny moment. Jeszcze w ramach jakby wspomnień to pokażę Wam takie perfumy. Nie wiem, co to są. Kto może, taka prośba, może znaliście, używaliście. Kupiłam jako, tak będzie po prostu woda po goleniu. Kupiłam gdzieś tam na Pchlim Targu.
I nie mam informacji o tym flakonie. Woda Aspen. Też myślę, że miłe wspomnienie. Myślę, że panowie tatusiowie nie pogardzą też po prostu wodą średniopółkową, taką jak Adidas. No, było już o Avonie. Kolejny flakonik i na koniec kolejna niedoszacowana marka Lalique. Także jeśli szukacie jeszcze w miarę w dobrych cenach produktów, no to właśnie Lalique i Baldessarini polecam. To by było na tyle mojego przeglądu perfum dla ojca. Jeśli macie jakieś pomysły na perfumy albo zabawne, albo takie wręcz przeciwnie, bardzo zacne, nobliwe, no to powiedzcie, jakie wybieracie i dlaczego. Jestem tego ciekawa, może taka informacja przyda się do kolejnych filmów. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!